Jesteśmy właśnie na mitingu lekkoatletycznym. Jest to osiemnasty miting organizowany w naszym mieście z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Zawodnicy startowali w wielu konkurencjach lekkoatletycznych, między innymi biegi płotkarskie na dystansie osiemdziesiąt metrów, skoki, no i oczywiście biegi sprinterskie i biegi długie. Dopisała pogoda, mamy ponad pięćset osobostartów. Przyjechali na zawodnicy z dwudziestu pięciu klubów, między innymi z Olsztyna, Lubawy, Pasłęka. Są też działdowskie, działdowscy zawodnicy. Także jesteśmy zadowoleni.
Jesteśmy już któryś raz z kolei na mitingu pierwszomajowym w Działdowie. Przyjeżdżamy tutaj z przyjemnością. Obiekt jest zawsze e, świetnie przygotowany, jest czysty, nie ma żadnych opóźnień, jest organizacja rewelacyjna. Bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać, zaczynamy sezon zawsze w Działdowie. E, nasze dzieciaki super startują, już biją rekordy życiowe, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękujemy za zaproszenie i mamy nadzieję, że widzimy się za rok na już dziewiętnastym, na dziewiętnastym mitingu pierwszomajowym w Działdowie.
Dzisiejsze zawody przebiegają wspaniale. Skoczyłem dzisiaj w dal swoją życiówkę, poprawiłem się o ponad czterdzieści centymetrów. Jest to super wynik i uważam, że na trzysta metrów też pójdzie dzisiaj gładko, pójdzie fajnie. Będę umierał na ostatnich stu metrach, ale tutaj po to jestem, jestem lekkoatletą i chcę zdobywać jak najlepsze wyniki. Celuję w co najmniej trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt, mam nadzieję, że spadnę do jeszcze niżej. Dam z siebie wszystko.